Pakiet klimatyczno-energetyczny został przyjęty w grudniu dwa tysiące ósmego roku jako dokument Unii Europejskiej, wynegocjowany przez wszystkie kraje członkowskie. I to jest pakiet, który tak mówiąc po prostu zakłada, jakie będą zasady funkcjonowania zakładów gospodarczych, przemysłowych, energetycznych w latach następnych, czyli jak będzie dystrybuowana, tak zwana dystrybuowana emisja C O dwa. Jest to pakiet oczywiście ekologiczny, głównie jego założeniem jest ochrona klimatu. No niemniej jednak zawsze każdy kij ma dwa końce i w tej sytuacji <clears throat> też jest kilka pytań, które się pojawiają, to znaczy przede wszystkim w jaki sposób zastosowanie tego pakietu będzie miało wpływ na polską gospodarkę, ponieważ zgodnie z tą zasadą kraje, w których są wysokie emisje C O dwa, jak na przykład Polska, która energetyka i gospodarka jest głównie oparta na węglu, będą musiały wykupywać tak zwane bezpłatne emisje dwutlenku węgla, a od roku dwa tysiące trzynastego dostosowywać swoją gospodarkę również do tego, żeby ta emisja dwutlenku węgla do atmosfery była jak najniższa. To oczywiście pociąga za sobą określone koszty, przede wszystkim w energetyce i w przemyśle. Najbardziej odczuje to branża właśnie energetyczna, ale i chemiczna, hutnictwo, czyli to, co kiedyś określano mianem przemysłu ciężkiego. I oczywiście odczują to odbiorcy indywidualni, dlatego że dostosowanie tych zakładów pracy do stosowania tych ograniczonych limitów emisji C O dwa no, wymaga określonych inwestycji, a to oczywiście są koszty i te koszty w energetyce, nakłady na inwestycje przełożą się bezpośrednio na ceny energii w gospodarstwach indywidualnych.
Jakby mogła Pani poseł przybliżyć może nam jakieś korzyści, plusy tego pakietu energetycznego, co on tak naprawdę da faktycznie?
No, założenie było takie, jest takie, żeby chronić klimat, czyli oczywiście rozmawiamy o tym, co jest bardzo istotne. Tylko że w, na świecie toczyła się już przez wiele lat dyskusja chociażby na temat ocieplenia globalnego. Były różne koncepcje, one się różnie sprawdzają, ale też prawda jest taka, że pociągają za sobą określone koszty finansowe. No i zawsze jest to walka różnych grup o to, żeby dominować na rynku. Więc oczywiście klimat trzeba chronić i Polska mówi, że tak, że, że to jest jeden z priorytetów. Natomiast trzeba wziąć też pod uwagę realia, w których akurat znajduje się nasza gospodarka. Jak już wcześniej wspomniałam, nasza gospodarka jest w dużej mierze oparta na węglu, właściwie tylko i wyłącznie i my do dwa tysiące trzynastego roku tego nie zmienimy. Tak samo jak nie wybudujemy <clears throat> elektrowni jądrowej do dwa tysiące trzynastego roku, więc trzeba mieć tę świadomość, że przyjęty pakiet klimatyczno-energetyczny w tym założeniu, jakie ono w tej chwili jest, dla polskiej gospodarki jest niekorzystny. Myśmy wyliczyli, że dla polskiego odbiorcy indywidualnego ten wzrost cen energii po dwa tysiące trzynastym roku to będzie około osiemnaście do dwudziestu procent. E, analitycy już alarmują, że nakłady na poprawienie sytuacji w polskich zakładach pracy i dostosowanie ich do wymogów tego pakietu to są konieczne nakłady rzędu sześćdziesięciu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent wzrostu kosztów nakładów na inwestycje, co w przeliczeniu pokazuje, że około dwunastu miliardów złotych rocznie musielibyśmy przeznaczać co roku na inwestycje właśnie w tę dziedzinę. W tej chwili sytuacja, sytuacja polskiej gospodarki i finansów publicznych jest taka, że po prostu nas na to nie stać.
Już niedługo Polska obejmuje prezydencję w Unii Europejskiej. Jest to na pewno ważne wydarzenie, Polska na to może zyskać. Zatem takie pytanie, jak możemy skorzystać w tej kwestii prezydencji właśnie w dziedzinie gospodarki, energetyki?
Prawo i Sprawiedliwość postuluje, ażeby ten renegocjacje pakietu klimatycznego stały się jednym z priorytetów polskiej prezydencji. My mówimy tak, pakiet klimatyczny jak najbardziej jest potrzebny, bo rzeczywiście wszyscy zgadzają się co do tego, że pewne działania ekologiczne muszą być prowadzone. Natomiast mówimy też, że ten pakiet jest dla polskiej gospodarki zabójczy. I zwracamy się właśnie z propozycją, ażeby rząd podjął renegocjacje. To się da zrobić. W dwa tysiące siódmym roku taki sukces w renegocjacji udziału w energetyce, energii właśnie tej ekologicznej miał minister Woźniak. Można to zrobić. Oczywiście trzeba takie rozmowy przede wszystkim podjąć. W tej chwili jest tak, że gdybyśmy przyjęli założenie Prawa i Sprawiedliwości, to my proponujemy, żeby przede wszystkim przesunąć o trzy lata wejście w życie tych zasad obowiązujących w pakiecie, no i oczywiście, żeby renegocjować jego założenia, czyli to, żeby było trzydzieści procent emisji wolnej od opłat. Można to zrobić, to byłoby korzystne dla polskiej gospodarki. Te trzy lata to jest właśnie ten okres, kiedy mamy nadzieję i na to pokazują wskaźniki gospodarcze, że polska gospodarka może się ustabilizować. No i jednocześnie dajemy również ten czas dla odbiorców indywidualnych, którzy w tej chwili są w trudnej sytuacji gospodarczej, przecież rośnie bezrobocie, Rośnie procent osób, które nie mają zatrudnienia albo są zatrudnione na czarno i dla nich każda podwyżka kosztów utrzymania no jest ogromnym problemem. Jak się do tego wszystkiego dołoży jeszcze niepewność, która wynika w tej chwili z systemu emerytalnego, no to jest prosty obraz. Także jest to możliwa ta renegocjacja. My postulujemy, żeby rząd po prostu to zrobił.
Jak pani sądzi, czy, czy, czy rząd się przychyli do tej opinii Prawa i Sprawiedliwości? No faktycznie jest to projekt bardzo pozytywny, który na pewno podniesie status, że tak powiem, no, polskich gospodarstw, tych zwykłych, prawda, bo mówię zawsze o przeciętnym Polaku. Jak pani sądzi, jak się do tego rząd odniesie?
O, pewnie powie, że nie, bo tak y, mówi zawsze, kiedy Prawo i Sprawiedliwość z, zgłasza jakiś pozytywny przede wszystkim projekt gospodarczy. Ja tylko podam może pod refleksję premiera i e, również całego rządu i ministrów tego rządu. Prawo i Sprawiedliwość dwa lata temu zgłosiło wniosek o debatę na temat otwartych funduszy emerytalnych. Myśmy wtedy postulowali już potrzebę dyskusji na temat systemu emerytalnego i mówiliśmy o tym, że tym najlepszym założeniem to jest właśnie wybór pomiędzy ZUS-em a pomiędzy O F E, czyli to, co dzisiaj złożyliśmy w formie ustawy. Wówczas, dwa lata temu, Platforma wyśmiała Prawo i Sprawiedliwość. Po dwóch latach okazało się, że to myśmy mieli rację. I oby nie było i tak w tym przypadku. Więc jeżeli Platforma rzeczywiście uważa, że dla Polski warto wzbić się ponad partyjne dyskusje i nie myśli tylko i wyłącznie o partykularyzmie swojej organizacji, to powinna to podjąć. Natomiast niestety boję się, że premier tyle determinacji nie wykazał.